Witam was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że mnie widać. Z tej strony Maskopatol. Dzisiaj chcę wam pokazać, jak gram w moje gry na Kinekcie. O. Tu jest pad.
Rewolucja w dezodorantach.
I tak.
Najskuteczniejszy dezodorant Podwójna ochrona.
Dzisiaj wybierzecie dla mnie, w co chcę, w co, w co pogramy, o.
Aż do siedemdziesięciu dwóch procent.
Jakiś Disney to nie. Tu mamy Kinect Sports albo Kinect Adventure.
Sukienki?
No, wiedziałem, że to wybierzecie.
Ja nie mam ochoty. Czuję się jakoś, bo żeby cieszyć się
Płytka jest w środku.
Ja stworzyłam program
Bierzemy to.
i była dla mnie stylistą.
Yy, I tak.
Ja codziennie piję Activię. A teraz więcej się ruszam, trochę zdrowiej jem i czuję się świetnie, dlatego ta sukienka jest moja.
Teraz.
Ja też tak chcę. Czy zacznij swój program Activia? I spróbuj Activii do picia z nowej, pysznej sody.
Aha, ok. Czyli
Ile byś dał, żeby poczuć smak sportowych emocji? Ile byś dał za niezapomnianą rozrywkę dla całej rodziny? A ile jest warta wizyta gwiazd Hollywood w twoim domu? Nie wszędzie możesz być, ale wszystko możesz zobaczyć w cyfrowym.
podłączamy
Sprawdź nasze pakiety teraz w nowych, jeszcze niższych cenach. Na start sześć miesięcy bez opłat, a dekodery H D już od złotówki. Cyfrowy Polsat, telewizja.
i włączamy, ludzie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. No bo mam taką nadzieję po prostu, nie? Może oddalę. Tu mnie widać? Chodzi tam na mnie, o. I tak. Tu mnie widać, halo? Halo? No. Uruchamianie. Czekamy. Sorry, że tak oddycham, ale ta maska taka... O. I jest, gra. Dobra. To zrobię tak. Żeby ładniej było, wiadomo. Jak mnie nie będzie widać, będzie problem. No. Jestem tu. Pamiętajcie, wysportowany bardzo. Przygotowanym trzeba być. Jestem, bo mi wyłączyło nagrywanie i... Chcę tak zrobić, żeby było widać też mniej więcej tak.
Chwila. Mniej więcej coś widać. Zaczynamy. Jeszcze. Naciśnij Y. Jeszcze. Tak. Dalej. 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 Tu ważne sprawdzanie. O. Ustaw kąt. Dobra, no i wróć, wróć. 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 O. Widać nas, dobra. Hmm. No. Tak. Muszę stać tu. Będziecie widzieć, jak sobie gram.
Welcome! If you like sports, you've come to the right place.
Yeah. Główna konkurencja. Może kręgle, co?
Oh, bowling! Good choice.
Na jednego gracza.
Right, we're all set.
Pokażę wam pokazówkę.
Let's go. It's over now to my colleague at Neon Lanes. Don't be a stranger.
Dobra.
Glad you could make it, because we got a match for you.
Pominiemy. Rekord sto sześćdziesiąt siedem.
Reach to the right or left to pick up a ball.
Wyłączyło mi znowu, bo to tak nagrywa.
Reach with your arm straight out.
Pomiń. I gramy.
This is always a good opportunity for the players to practice their game.
Zaraz wam to pokażę. Tutaj robimy tak.
I
Well, that was a great try. The next attempt should be no problem.
osiem kręgli zbiło. Spróbuję zrobić tak. O kurde. To się tego nie spodziewałem. Leć, Adam, leć! Kurde, no.
No.
Dobra. Tak, wiem. No.
We all have our things.
Gramy. Tu. I, i, i. Oj. Cztery kręgle. Dobry wynik. Ło! Chciałem podkrętę, nie wyszło.
Can't that one go straight into the net?
Wiem, słaby w tym jestem. Królewski Mobile przynieś mi szczęście? Nie ma jeszcze strajka.
This player is gonna have to try for the spare now.
Muszę się ludzie ustawić. Wiecie? Zrobić tak. I tak. No prawie. Może się uda następnym razem.
Spare was there, but now it's square.
O, o, o! Jeee! Strike! Ojeju, aż się staję na wprost, tak. Zapędziłem się. Ojej.
Just a yikes of strike.
Jej. Znowu? Tak! Drugi z rzędu, ludzie! Zaraz się kończy nagrywanie.
Here comes trouble.
To już może przeskoczę. Okej, jestem znowu, przeskoczyłem. Gramy dalej. Czy będzie trzeci? Nie. Kto? Uwaga. Tak! Spear.
I haven't seen that.
Spear, spear, czy jak tam się wymawia? Jest. Dobrze. Uwaga. Jebudut. Oj, prawie.
Nice attempt by this bowler.
Może uda się do kolejnego speara walnąć.
Spare should be in sight.
No nie. Wiecie co, ludzie, pokażę wam podkrętę. Jak to zrobić mniej więcej. Patrzcie. Tak. Stawiamy się bokiem. Jeju. Tak. Oj nie. Inaczej się ustawimy, wiecie ludzie? Tak. Kurde, nie udaje mi się. Dobra. Normalnie zrobimy. Jestem słaby w to, bo dawno nie grałem. No. Tak to wygląda. Kręgle. O, o, nie. Na szybciora niedobrze. Zrobimy teraz lewą. Lewą, szczerze powiedziawszy, nie umiem. Chwila. Nieźle. No to jest chyba koniec. Dobra, tutaj walnę. Walnę i zrobię przeskok znowu. Jest! I wyniki końcowe. dziewięćdziesiąt osiem punktów. Podróż mi level, mam dwunasty. Na razie nic. Dobra. No, wiem, wszystko.
Some real highlights in that game.
Kontynuuj. To możecie widzieć moje zdjęcia. Wam potem pokażę jeszcze może jak będą. Ejo. Zmienimy sport, co? Jestem na wprost. Będzie długie dość. Się napocę w tej masce, nie? Yy, będzie teraz piłka nożna.
Let's go pitchside.
Przeciwko komputerowi. Gramy sobie drużyna mój gracz kontra komputer. To są drużyny walczące o Puchar Narodów Europy. Proszę Państwa. Tu wszystko jest. Wszystko, no. Wszystko jest.
Przybliżać nie mogę jeszcze? Dobra.
Now to hand you over soccer at Lotus Park.
Mam nadzieję, że wam się to spodoba.
Thanks.
Lotus Park, tak?
Okay, hope you like your soccer hot.
Dobrze.
This is gonna be...
Pomijamy. Wiem jak grać. Wiem jak to ten. Więc... Jeden na jeden? Nie. Nie jeden na jeden. I to będzie mi teraz pokazywało.
Click in the direction you want to pass the ball.
No kurde. Patrzcie. Teraz podajemy, nie?
Referee welcome to begin.
Wybieramy na przykład ten.
Celtic.
Teraz obrona, nie? Bronić jest bardzo łatwo.
Step into the ball's path to block the pass.
Zobaczcie. Tu i dajemy nogę.
A lovely interception.
Podanie i strzał.
It's down to the goalkeeper's reactions.
Strzelaj! Co jest? Co się stało w ogóle? Nie wiem. I piłkę ten. Dobra. Podanie. Podanie.
Only the keeper to beat.
Rzut wolny.
That's a free kick. This could be very interesting. Whoa, the keeper means business.
O kurde. Nie ma. Był przeskok. Ale to jakoś dziwne, bo to mnie chyba nie widzi za bardzo.
Only the keeper to...
Jest! Gol! Brawo, brawo, panienką strzeliłem. Pięknie. Dobra. Na wprost czujnika. Stoję. Stoję. Chyba nie stoję. No. Wybijaj, bramkarzyku. Pokaż, na co cię stać.
Good passing there.
No dawaj.
The ball got
A, wyrzut z autu. Niestety. Ło.
It's good, but can it get past the goalkeeper?
Teraz.
That's a
Obroniłem. Rzut rożny jest. Nie było gola. Bramkarz? Pięknie. Dalej.
perfect pass.
O, o.
Wow, the keeper means business.
Nie ma, nie ma. Nie mogę robić.
O kur...
It's good, but can it get past the goalkeeper?
O kur... Ha, obroniłem, to było proste. Dobra. Podanie? Dawaj.
Nice pass to a teammate.
Dawaj.
It'll be a free kick. A silly foul to kick it off.
To jest tak ruszam tą kamerą, coś mnie nie wyszukuje.
All out free play. Can they make it count? It's a throw-in.
I rzut z autu. Dobra.
Straight to the safety of a teammate. The back of the net beckons.
Rzut... Gol! Jak pięknie! Straszne osiągnięcie mam! Proszę Państwa! Była Brazyliana? Chyba, nie wiem. Nie mam pojęcia. Super. Wygramy ten mecz, myślę, coś tak. Na wprost jestem, no. Na wprost. Aha, dobra. Jeszcze minuta. Dobra.
Good pass, but poor interception.
Pięknie. Podanie.
Straight to the safety of a teammate.
Strzał! Znowu, proszę Państwa. Ten bramkarz broni niemożliwe, bo to jest poziom początkujący dla mnie w sam raz. Żebym sobie postrzelał. Gole. O Jezus, ta maska. Każą mi ją nosić. No cóż, dobra. Robię przeskok. I witam Państwa po przeskoku. Gramy. Minuta została. Myślę, że jeszcze jakąś jedną rundkę se zagramy. I proszę Państwa, już będziemy ten. Będziemy, no, kończyć powoli. Znowu.
A corner. This is going to change the state of play.
Jakieś krysie w ogóle, czy coś? No, strzelaj. I tak rzut wolny mnie sfaulował.
Gotta be kidding. It's a long way out, but I've seen these go in.
O. Ale ja chciałem, żeby tam nikt nie biegł. Jezus Maria. Czy w ostatnich sekundach nam się uda strzelić?
Launches it to the goal line.
Proszę Państwa.
Now just the goalkeeper to beat.
No to złapał, to nie było trudne.
Straight to their teammate's feet.
Dobra, to już jest sześć. No to dam. Przestrzelaj. Obronię chwilę. O! Jakiś czas dodatkowy. A, doliczony.
Going to be a throw-in.
Wyrzut z autu. Dawaj.
The referee calls time on this game.
Koniec meczu.
It's all over.
Wygrałem.
The teams were neck and neck there, but the better team just went that little bit further.
Wygrałem. Wygrałem.
Wygrałem! Ja zrobię przeskok i od razu do następnego tego, bo niepotrzebnie będę czas tracił, nie? Ludzie, jako ostatnią konkurencję wybrałem boks. Dziwne, nie? Będę boksował tak, tak. Tak, tak, tak będę. Ludzie właśnie. Wychodzę ja z moim, z moją panią i ochroniarzami.
Prepare to see an exciting match between these two.
I gramy, będziemy pyk, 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 gardę, pyk, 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 gardę, pyk, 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 gardę, nie? Oczywiście.
Punch to strike your opponent.
Dobra, pomiń. To jest bardzo szybkie, więc skończymy to i koniec na dziś. Dobra. Idziemy, ludzie. Idziemy. Ludzie, bateria mi się wyłączyła, nie? Dobra. Myślę, że jeden knockout tego pana. No, co jest?
Argue with a hook like
No, no. Dawaj, dawaj, chodź, pokaż na co się stać. Pyk, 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 będziesz zaraz liczył gwiazdki. Pyk, pyk, pyk. Ała, pedale. Jak to bolało.
combinations of a champion there.
Czemu wyrąbasz, no? Po ryju. Po, po ryju chcesz dostać. I leży.
One, two, three.
Wstał.
Anyone recover from a hit?
Dobra, teraz jak się bateria wyłączy, to ludzie wiecie. Yy, to znaczy, że to już koniec.
Takes one to the head.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Jep, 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 jep. Koniec rundy? Przegrasz to. Frajerze.
One draws to a close. So where does that leave?
<laughs>
Let's replay just exactly what went on.
Dobra. Będzie koniec, więc... No.